Cześć, czołem piwomaniacy. Dzisiaj będzie odcinek bardziej taki autobiograficzny, bo będę opowiadać o kasztanach, czyli krewnych z mojego jakby, z mojej linii genealogicznej. Ale tak całkiem poważnie, dzisiaj w kąciku abstynenta chciałam wam pokazać kasztany jadalne. Prawdopodobnie słyszeliście o tym, że kasztany są jadalne. Ja nawet te kasztany otworzyłem i jadłem i chciałem o nich opowiedzieć, aż tu taki filcyk się pojawił i dwa kasztany uległy symbiozie z grzybem pleśni. Nie wiem właściwie, czy znajdę z tej całej kolonii tych kasztanów tutaj jesiennych, że tak powiem, jakieś do spożycia. Zobaczmy sobie, to wypakujemy. Ale co ja wam mogę powiedzieć na temat kasztanów? Na temat kasztanów jadalnych, to, że smakują jak taka fasola, jak taki bób. Dokładnie, w sumie takie bobowate są. One wyglądają tak jak takie trufle, tak jak takie wysuszone bobki, powiedzmy, nie? A pachną trochę wędzonymi klimatami. Dobra. Symbiotycznych kasztanów nie będę spożywać, bo akurat nie lubię pleśni spożywać, ale znajdę jakiś mniejszy. Tutaj też już mamy pierwszą kolonię pleśni. To można by powiedzieć taki nowożytny, taki młodzieżowy challenge, nie? Że jemy coś z pleśnią. O, coś mamy. Dobra, ten kasztanik jest akurat ciemniejszy, taki jesienny, brązowy kasztanik, nie? To taki żart, nie? Nie wiem, czy kojarzysz, pewnie kojarzycie, co to znaczy jesienny bąk z kasztanami. Dobra.
Ty to jesz?
<laughs> To się nagrywa, to się kameruje. Tak. Generalnie kasztany są jadalne, smakują jak po prostu zwykła fasola. Tu nie ma rocket science, nie? Jeśli ktoś wam powie, że kasztany to jest po prostu ekwilibristyka smakowa, to po prostu tak nie jest, nie? Kasztany smakują jak taka fasola, tak? Nie wiem, może któregoś razu się pokuszę, żeby zebrać nasze polskie kasztany, je jakoś przygotować specjalnie i zobaczyć, czy będą smakować inaczej, bo to są kasztany jadalne, one jakby z definicji są po to, żeby je jeść. Nie wiem, czy te nasze kasztany europejskie, polskie są jadalne. Znaczy, wszystko jest jadalne, tylko pytanie ile razy, nie? Dobra, słuchajcie, tym miłym akcentem chciałem wam powiedzieć, że są jadalne kasztany, je można jeść i smakują jak fasola. I koniec kącika abstynenta. Trzymajcie się, do usłyszenia.
Miłych.